You said it's gonna be a time for you and me, and didn't I know it? Everything is gone, we're children of the war. Where do we go now? We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. I know you wanna go.
Cześć, Wojtrix z tej strony. Nagrywam właśnie na wbudowanym mikrofonie. Jest ze mną Kubik, jest ze mną cała ekipa.
Cześć! Where do we go now? We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. There ain't no life nowhere.
Właśnie wysiedliśmy z metra, nie wiem, czy trafiłem, nie wiem, czy trafiłem w siebie. Możesz mi robić za ekran, wiesz, będziesz mówił. Trafiłem w siebie?
<laughs> Fajnie, o dobra, trafiłeś.
Trafiłem. Nieważne, obracane ekrany są nie dla profesjonalistów. Nasz meetup to jest taki rodzinny spacer. Postanowiliśmy, że się przejdziemy dookoła i nic nie nagramy. A sprzęt wyjmiemy, żeby fajnie wyglądać.
Nie wiem, ja w Warszawie mieszkam, to tam mi w sumie obojętne.
Takie spacery byś preferował częściej.
Tak. Ja mogę.
Cześć, Wojtrix z tamtej strony. Jesteśmy właśnie w Warszawie z filmowcami. Operator to Kubix. Będziemy nagrywać film o steadicamach. Znaczy nagrywaliśmy już, ale to jest przebitka.
No bo co mam z nim zrobić? Wsadzić do plecaka?
Tu Steadicam. Zapraszamy Kubiksa. On wam trochę opowie o steadicamach, na których bardziej się zna niż ja, bo ja miałem tylko do czynienia z gimbalami.
Witam bardzo serdecznie.
Czym różnią się tanie steadicamy od tych droższych?
Tanie steadicamy przede wszystkim nie mają mikroregulacji. To jest taki główny błąd, przez co wyklucza te steadicamy tak naprawdę z użytku.
Dobra, wbijać na mój kanał Eagle na YouTubie. Bardzo fajne filmy. Zarąbiste.
Idziemy właśnie coś zjeść, strasznie mi się kiwa, wszystko jest prześwietlone, bo nie mam filtra ND, ale trudno. Właśnie mnie nagrywają.
Będzie tak.
Wszyscy vlogujemy.
Ale to nie.
I ja bym
Jaką masz opinię na temat steadicamów?
Te srebrne są najlepsze. Działają również jako blenda.
Dobrze.
Subskrybujcie mój kanał, polecam bardzo serdecznie. Wstaw to do filmu.
Lampą w dzień.
Oj, oj, Wojciech, ale mi się prześwietliło.
O, 10 tysięcy kroków.
O, będę vlogował. Jesteśmy z filmowcami właśnie na środku ulicy w Warszawie. Co my z Warszawy jesteśmy? Tu miałem skręcić.
Dzięki, fajnie było.
Robimy film ślubny, czekaj.
Zepsujemy im fotę.
Teraz tak robiliśmy dookoła, nie?
Trzeba było u nas wynająć.
Ej, dawaj tak dookoła bierzemy.
Dokładnie. Gościa?
Człowieku, tu jest przynajmniej z 10... Tu jest 10 metrów!
O nie, wiatr jest, stop!